Witam wszystkich, z tej strony Rągu. W dzisiejszym filmie będzie historia z Supermanem, dosyć krótka, ale myślę, że dobrze przedstawiająca tego bohatera, mianowicie Peace on Earth. Komiks ten po raz pierwszy został wydany jako one-shot w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym, napisał go Paul Dini, a zilustrował Alex Ross. Na początku Superman wspomina czasy, kiedy mieszkał na farmie w Smallville oraz swojego ojca, który uczył go pracy w polu. Mówił do Clarka, że podobnie jak ludzie, nie wszystkie nasiona wyrosną, ale każde z nich powinno mieć na to szansę. W teraźniejszości Superman leci przez Metropolis z choinką i umieszcza ją w przeznaczonym do tego miejscu. Korzystając ze swojej super szybkości, ubiera ją w ciągu kilku sekund, a kiedy już ma zamiar odlecieć, zaczyna słyszeć dziewczynę wołającą o pomoc. Kiedy ją złapał, zemdlała, a Kryptończyk z początku myśli, że to przez szok spowodowany zobaczeniem go z tak bliska, zauważa jednak, że dziewczyna jest bardzo chuda oraz blada i prawdopodobnie jest zagłodzona. Oddaje ją w ręce swojej przyjaciółki Rebeki Mason, która jest lekarzem, i obiecuje, że znajdzie dla niej łóżko i jedzenie. Następnego dnia Clark idzie do przytułku i pyta o dziewczynę przyniesioną tam przez Supermana. Dowiaduje się wtedy, że ma ona na imię Jodie i przyjechała do Metropolis z biednego miasta położonego na południu w poszukiwaniu, można powiedzieć, nowych możliwości. Niestety w nowym miejscu nie radziła sobie zbyt dobrze i w końcu wylądowała na ulicy, gdzie mogłaby umrzeć, gdyby nie interwencja Supermana. Będąc w redakcji Daily Planet, zaczyna przeglądać różne dane oraz artykuły na temat głodu na świecie, jednocześnie zdając sobie sprawę, że nie musiał nigdy jeść, a w związku z tym nie wie, jak czują się ofiary niedożywienia i nie jest pewien, czy to dar, czy przekleństwo. Clark rozumie, że nie da rady całkowicie uporać się z problemem głodu na świecie, ale jak najbardziej może podjąć jakieś działania i ma nadzieję, że zainspirują one innych ludzi. Dzień później przemawia przed kongresem. Mówi, że Ameryka ma dużo więcej żywności niż może zużyć i wychodzi z propozycją przekazania mu jej nadmiaru, który będzie przenosił w różne ubogie rejony świata. Mimo pewnych wątpliwości większość osób akceptuje jego pomysł, a Superman kilka kolejnych dni spędza na zbieraniu jedzenia, które następnie wolontariusze pakują w kontenery. Niedługo później zaczyna je roznosić w odpowiednie miejsca. Będąc w jednym z nich, zostaje zapytany przez chłopca, czy przyjdzie też jutro, na co nie odpowiada.
Wie, że nie może latać w ten sposób codziennie, ale liczy na to, że jego działania zmotywują resztę świata do zastanowienia się nad trwałym rozwiązaniem. Kiedy znajduje się w Afryce, zauważa zwierzęta rozjuszone pożarem, które powstrzymuje przed stratowaniem tłumu ludzi, a sam pożar gasi wodą z pobliskiego jeziora. Na swoim następnym przystanku, również w Afryce, spotyka grupę żołnierzy wraz z wojskowym dyktatorem, który dziękuje Kryptończykowi za przybycie, po czym proponuje mu małą pomoc, czyli samodzielne podzielenie żywności. Superman domyśla się jednak, że dyktator może mieć nieczyste intencje i wszystko odsprzedać, podczas gdy jego lud dalej będzie głodować. Prosi go więc o pozwolenie na zrobienie tego osobiście, na co przywódca skinął głową do żołnierzy, którzy wycelowali broń w ludzi po przeciwnej stronie rzeki. Mówi, że nie spodobała mu się próba zlekceważenia jego autorytetu i jeśli będzie musiał użyć siły, będzie to wina Supermana. Bohater przerzuca wtedy worki na drugą stronę, a następnie zatrzymuje wystrzelone pociski i swoim wzrokiem topi lufy karabinów. Dyktator ostatecznie pozwala swoim ludziom na posilenie się, a kiedy Superman odlatuje, zapewnia go, że ma dużo więcej broni. Kiedy Kal El odwiedza kolejne kraje, w niektórych ludzie boją się go i nie przyjmują tego, co przyniósł, lub uważają go za działacza politycznego i oszusta. W pewnym miejscu głód spowodował amok u ludzi i nawet on nie dał rady nad nimi zapanować. Mimo że odwiedził wiele rejonów, a dzień powoli się kończy, Superman przez wszystko, co widział, dalej czuje się, jakby jego misja dopiero się zaczynała. Chociaż rząd ostatniego kraju, który odwiedza, odmówił Supermanowi możliwości przybycia, on i tak przekracza jego granice, a reakcją na to jest wystrzelenie rakiety, która spaliła wszystko, co przyniósł. Wieczorem, kiedy siedzi rozczarowany w swoim domu, rozmyśla nad pozytywnymi oraz negatywnymi skutkami tego, co robił. Słyszał wypowiedzi ludzi, którym pomógł i namawiali go, aby kontynuował, a jednocześnie myśli o rozgoryczeniu ludzi, którzy czekają, aż przyleci ponownie, mimo że on tego nie zrobi. Media wciąż czekają na oświadczenie Supermana, a ono ukazuje się w gazecie w formie wywiadu, który właściwie przeprowadził sam ze sobą jako Clark Kent. Przyznaje w nim, że jego misja nie przyniosła do końca tego, czego chciał i że taka odpowiedzialność była ponad siły jednego człowieka, nawet kogoś takiego jak Superman. Stwierdza również, że głodnemu nie powinno się dawać ryby, ale nauczyć go łowić, a na koniec prosi wszystkich, żeby dzielili się z innymi wiedzą, czasem, hojnością i tym, czym tylko mogą. Kiedy przychodzi lato, widzimy go wśród dzieci już jako Clarka, podczas dzielenia się tym, czego nauczył go ojciec. Razem z nimi zaczyna rozsypywać ziarna, mówiąc, że nie każdemu się powiedzie, ale każde powinno mieć szansę, żeby wyrosnąć.
I to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw suba, łapkę w górę. Zobacz też inne filmy na kanale. No i do następnego odcinka. Cześć!